Wybierz jedną z tych pięciu gwiazd. To mówi, jak postrzegasz swoją przyszłość. Wybór jednej gwiazdy ujawnia, jak widzisz swoją drogę życiową, twoje cele i kierunek, który pragniesz obrać. Przyszłość to idea, która przyciąga nas swoją tajemniczością i różnorodnymi możliwościami. Patrząc na gwiazdy, szukamy czegoś więcej niż tylko światła. Szukamy odzwierciedlenia naszej wewnętrznej podróży i sposobu, w jaki łączymy się z kosmosem i jego wpływami. Każda gwiazda, która lśni na niebie, ma do opowiedzenia swoją historię, jest metaforą naszego życia i przeznaczenia. Dziś zapraszam Cię do refleksji nad swoją przyszłością, wybierając jedną z tych pięciu gwiazd. Twój wybór to nie tylko symbol, ale także odzwierciedlenie tego, jak postrzegasz siebie, jak radzisz sobie z wyzwaniami i jak widzisz swoją drogę przed sobą. Każda z tych gwiazd ujawnia głębokie aspekty Twojej osobowości, przekonań i pragnień. Może to być brama do samopoznania lub lustro, które pokazuje, jak uniwersalne siły wpływają na Twoje życie. Jesteś gotów, by zobaczyć, co przyszłość ma do zaoferowania? Teraz przejdźmy do znaczenia każdej z gwiazd i tego, co mówi o Twojej przyszłości. Czerwona gwiazda to symbol pasji, odwagi i siły. Wybór tej gwiazdy wskazuje na to, że jesteś osobą gotową stawić czoła wyzwaniom z determinacją i nie boi się trudności, które mogą stanąć na twojej drodze. Czerwień, intensywność, energia – wszystko to charakteryzuje twoje podejście do życia i tego, co masz przed sobą. Wybierając tę gwiazdę, wyrażasz chęć działania, przemiany i dążenia do realizacji celów. Twoje życie to nieustanna walka, ale również siła, która pozwala ci pokonać wszelkie przeszkody, które mogą stanąć na twojej drodze. Pasja to jeden z głównych motorów twojego działania. Zdecydowanie, z jakim podchodzisz do codziennych spraw, świadczy o tym, że nie boisz się ryzyka, bo wiesz, że to, co naprawdę cenne, wymaga poświęceń. Możesz często czuć, że życie jest dynamiczne, pełne zmian i intensywnych doświadczeń, a każda przeszkoda na twojej drodze jest tylko kolejnym wyzwaniem, które musisz pokonać. Twoje podejście do życia jest pełne energii i determinacji, co sprawia, że jesteś osobą, która nie zadowala się przeciętnością. Zamiast tego dążysz do wyjątkowych doświadczeń, które pozwalają ci się rozwijać i przekraczać granice. Taki wybór gwiazdy wskazuje, że przyszłość, którą widzisz przed sobą, jest pełna możliwości, ale również wymaga od ciebie dużej odwagi i gotowości do poświęceń.
Wiesz, że nie zawsze wszystko pójdzie zgodnie z planem, ale to nie zniechęca cię do dalszego działania. Wręcz przeciwnie, to właśnie te trudności stanowią napęd dla twojego rozwoju. Podchodzisz do życia z pewnością, że nawet najtrudniejsze wyzwania są po to, abyś mógł sięgnąć po to, co najlepsze. Wybór czerwonej gwiazdy może także oznaczać, że jesteś osobą, która żyje w pełnej zgodzie ze swoją wewnętrzną siłą. Jest w tobie energia, która sprawia, że masz odwagę stawiać czoła wszystkim przeciwnościom. Możesz postrzegać siebie jako osobę, która działa z pasją, a ta pasja napędza cię do działania. Twoje cele nie są małe ani łatwe do osiągnięcia, ale to właśnie wyzwania dodają ci energii i motywacji. Wiesz, że tylko przez pokonywanie trudności możesz rozwijać się i stawać coraz silniejszy. Twoja droga życiowa nie jest prostą ścieżką. Jest to droga pełna intensywnych emocji, przeżyć i doświadczeń, które tworzą twoje życie. Będąc osobą, która wybiera czerwoną gwiazdę, nie unikasz trudności, ale traktujesz je jako okazję do rozwoju. Twoja przyszłość będzie pełna wyzwań, ale masz w sobie siłę, aby je pokonać. Czerwona gwiazda jest symbolem osoby, która nie boi się trudnych chwil, ale wręcz czeka na nie, ponieważ wie, że to one uczą najwięcej. Wybór tej gwiazdy to zaproszenie do życia pełnego pasji, odwagi i nieustannego dążenia do realizacji swoich marzeń. Niebieska gwiazda to symbol mądrości, spokoju i klarowności umysłu. Wybór tej gwiazdy wskazuje na osobę, która dąży do osiągnięcia harmonii i równowagi w swoim życiu. Osoby, które wybierają tę gwiazdę, często widzą przyszłość jako spokojną drogę pełną refleksji, wyważonych decyzji i głębokiego zrozumienia. Twoje podejście do życia jest spokojne i wyważone, a ty sam jesteś kimś, kto szuka wewnętrznego pokoju i mądrości, aby zrozumieć sens swojej drogi. Dla ciebie życie to nie seria burzliwych przygód, ale raczej spokojny nurt, który prowadzi cię ku samorozwojowi i zrozumieniu siebie oraz innych. Wybierając niebieską gwiazdę, wyrażasz pragnienie odnalezienia w życiu stabilności, zarówno emocjonalnej, jak i intelektualnej. Możesz być osobą, która unika chaosu i szuka porządku nie tylko w zewnętrznym świecie, ale także wewnętrznie.
Twoja przyszłość to droga pełna refleksji, przemyśleń i wyważonych decyzji. Masz tendencję do patrzenia na życie z dystansem, co pozwala ci podejmować bardziej świadome i spokojne wybory. W sytuacjach kryzysowych pozostajesz opanowany, a twoje reakcje są pełne mądrości, oparte na głębokim zrozumieniu siebie i swoich wartości. Dzięki tej postawie masz zdolność dostrzegania rzeczy w ich prawdziwej formie, bez zniekształceń czy emocjonalnych uproszczeń. Twoje spojrzenie na przyszłość jest realistyczne i wyważone. Wiesz, że życie to nie tylko pasmo sukcesów, ale także wyzwań, które można rozwiązać z zimną krwią i otwartym umysłem. Dla ciebie każdy problem to możliwość nauki, a każda trudność to krok ku większemu zrozumieniu. Twoja mądrość pochodzi nie tylko z doświadczenia, ale również z umiejętności uczenia się na swoich błędach i umiejętności wyciągania wniosków z każdej sytuacji. Twoja przyszłość to droga ku samorozwojowi i duchowej równowadze. Wybierając niebieską gwiazdę, wyrażasz gotowość do poszukiwania odpowiedzi na ważne pytania dotyczące sensu życia. Twoje życie jest jak spokojne jezioro, w którym wszystkie emocje i myśli są w stanie znaleźć swoje miejsce. Szukasz harmonii, zarówno w swoim wnętrzu, jak i w relacjach z innymi ludźmi. Twoja droga nie jest pełna dramatycznych zawirowań, lecz raczej spokojnym dążeniem do zrozumienia, pokoju i stabilności. Wybór tej gwiazdy może również wskazywać, że poszukujesz duchowego spełnienia i mądrości, która pomoże ci zrozumieć głębsze mechanizmy życia. Jesteś osobą, która często zadaje sobie pytania o sens istnienia, a twoje odpowiedzi znajdujesz w ciszy, medytacji i introspekcji. Przyszłość, którą widzisz, to czas wewnętrznej podróży, pełnej poszukiwań i odkryć. Wiesz, że prawdziwa mądrość nie pochodzi jedynie z książek, ale z własnych doświadczeń i zdolności do patrzenia w głąb siebie. Niebieska gwiazda oznacza, że twoja droga życiowa będzie pełna introspekcji, spokoju i mądrości. To ścieżka dla tych, którzy pragną osiągnąć wewnętrzną równowagę i żyć w harmonii z sobą i światem. Będziesz podejmować decyzje na podstawie głębokiego zrozumienia, a twoje życie stanie się świadomą podróżą ku większemu zrozumieniu samego siebie oraz otaczającego cię świata.
Zielona gwiazda to symbol wzrostu, natury i obfitości. Wybór tej gwiazdy wskazuje na osobę, która postrzega swoją przyszłość jako okres rozwoju, zarówno osobistego, jak i zawodowego. Zielony kolor kojarzy się z naturą, a także z nowymi początkami i nieustannym wzrostem. Osoby, które wybierają tę gwiazdę, często widzą swoje życie jako podróż ku samorealizacji, w której kluczowe jest odkrywanie nowych możliwości i ciągłe poszerzanie horyzontów. Wybór zielonej gwiazdy może również wskazywać na pragnienie związania swojego życia z naturą, ekologią i dążeniem do większej harmonii z otaczającym światem. Jeśli wybrałeś zieloną gwiazdę, twoja przyszłość z pewnością będzie pełna możliwości. Będziesz mieć okazję rozwijać swoje talenty, umiejętności i pasje. To czas, w którym możesz osiągnąć sukces w różnych aspektach życia, zarówno zawodowego, jak i osobistego. Twoje życie to droga nieustannego rozwoju, w którym każdego dnia będziesz odkrywać nowe ścieżki i szanse. Twoja energia życiowa jest skierowana na rozwój, a twoje pragnienia koncentrują się na tworzeniu czegoś wartościowego. Niezależnie od tego, czy dotyczy to twojej kariery, relacji czy duchowego rozwoju, zielona gwiazda wskazuje na obfitość i wzrost, który jest obecny na każdym kroku. Podobnie jak rośliny, które rosną w kierunku światła, ty również będziesz dążyć do spełnienia swoich marzeń i celów. Wybór tej gwiazdy może oznaczać, że masz przed sobą przyszłość, która obfituje w szanse na sukces, ale także wymaga od ciebie cierpliwości, wytrwałości i pracy. Tak jak rośliny muszą przejść przez proces wzrostu, aby osiągnąć pełnię swojego potencjału, tak samo ty będziesz musiał podjąć wysiłek, aby zrealizować swoje aspiracje. Zielona gwiazda jest zaproszeniem do wzięcia odpowiedzialności za swoje życie i rozwój, ale również do otwarcia się na zmiany i nowe możliwości, które mogą się pojawić na twojej drodze. Twoje życie to także proces odkrywania siebie na nowych poziomach. Wybierając zieloną gwiazdę, wskazujesz na gotowość do eksploracji swojego wnętrza, szukania nowych pasji i spełnienia w życiu. Możliwe, że czeka cię wiele odkryć, które będą miały na celu nie tylko rozwój zawodowy, ale także osobisty. Twoje talenty i umiejętności będą się rozwijać w miarę, jak będziesz stawiać sobie nowe wyzwania.
Zielona gwiazda wskazuje na przyszłość, która może być obfita w sukcesy, ale również pełna nauki i ewolucji. Wybór zielonej gwiazdy może również oznaczać, że twój przyszły rozwój będzie ściśle związany z naturą. Możesz czuć silną więź z ziemią, roślinami, zwierzętami, a także z całą planetą. Ta gwiazda symbolizuje także równowagę, którą odnajdujemy w obcowaniu z naturą. Może to być zaproszenie do życia, które łączy sukces i rozwój z odpowiedzialnością za otaczający nas świat. Niezależnie od tego, jak zdecydujesz się podążać tą ścieżką, jedno jest pewne. Twoja przyszłość jest pełna wzrostu, obfitości i nowych możliwości. Podążając drogą wybraną przez zieloną gwiazdę, twoje życie stanie się bardziej dynamiczne i otwarte na zmiany. Rozwój stanie się twoją główną intencją, a każda okazja, która pojawi się na twojej drodze, będzie szansą do nauki i rozwoju. Twoja przyszłość to czas pełen ekspansji, w którym będziesz miał możliwość wykorzystywania swoich zasobów i możliwości do maksimum. Żółta gwiazda to symbol światła, kreatywności i optymizmu. Wybór tej gwiazdy wskazuje na osobę, która postrzega swoją przyszłość jako pełną możliwości, nowych doświadczeń i nieograniczonego potencjału. Żółty kolor, często kojarzony z słońcem, symbolizuje radość życia, twórczość i pozytywne nastawienie do świata. Osoby, które wybierają tę gwiazdę, często są optymistami, którzy wierzą, że przyszłość jest pełna ekscytujących możliwości i niespodzianek. Dla nich życie to nie tylko podróż, ale także nieskończona przestrzeń do odkrywania nowych pasji, wyzwań i doświadczeń. Wybór żółtej gwiazdy oznacza, że masz przed sobą przyszłość pełną radości, twórczych poszukiwań i zaufania do siebie. Możesz postrzegać życie jako niekończącą się przygodę, która wymaga odwagi, ale także daje ogromną satysfakcję. W przyszłości będziesz miał okazję odkrywać swoje talenty i zdolności, a twoje życie będzie pełne pozytywnych doświadczeń, które wzbogacą twoje istnienie. Żółta gwiazda przypomina, że w każdym aspekcie życia istnieje potencjał do twórczości i innowacji. Wystarczy tylko otworzyć się na możliwości, które oferuje świat. Optymizm jest kluczowym elementem twojej postawy wobec życia. Wybierając tę gwiazdę, wyrażasz wiarę w to, że wszystko jest możliwe, jeśli tylko podejdziesz do tego z odpowiednią postawą.
Twoja przyszłość to nie tylko pasmo sukcesów, ale także pasmo nieustannego dążenia do odkrywania nowych rzeczy i rozwijania swoich pasji. Wierzenie w sukces, w to, że wszystko ma swój cel, będzie ci towarzyszyć na każdym kroku. Żółta gwiazda to także symbol otwartości na nowe możliwości, które pojawiają się na twojej drodze. Nie boisz się wychodzić poza strefę komfortu, by odkrywać nieznane. Wybór tej gwiazdy może także oznaczać, że będziesz miał przed sobą okres twórczości i innowacji. Żółta gwiazda symbolizuje potencjał do tworzenia czegoś wyjątkowego, niezależnie od tego, czy dotyczy to twojego życia zawodowego, relacji czy rozwoju osobistego. To czas, w którym możesz podjąć nowe wyzwania, rozwijać swoje talenty i odkrywać pasje, które mogą zrewolucjonizować twoje życie. Jesteś gotów, by przyjąć kreatywność jako centralny element swojej przyszłości. Niezależnie od tego, co przyniesie życie, ty będziesz podchodzić do tego z uśmiechem, wiarą w siebie i optymizmem. Twoja przyszłość to czas pełen nowych doświadczeń, eksperymentów i radości z odkrywania świata. Żółta gwiazda przypomina, że życie to nie tylko pasmo trudności, ale również nieskończone możliwości, które czekają na ciebie. Wybierając tę gwiazdę, wskazujesz, że masz w sobie wiarę w pozytywne rezultaty i gotowość do tego, by stawić czoła życiowym wyzwaniom z radością i entuzjazmem. Jako osoba, która patrzy na życie z optymizmem, będziesz podążać swoją drogą z pełnym przekonaniem, że przyszłość będzie pełna światła. Wybór żółtej gwiazdy to zaproszenie do życia pełnego twórczości, radości i odkryć. Twoja droga życiowa nie będzie nudna. Będzie to czas, w którym będziesz się rozwijać, szukać nowych pasji i z entuzjazmem podejmować nowe wyzwania. Żółta gwiazda symbolizuje przyszłość, w której wszystko jest możliwe, a twoja kreatywność jest kluczem do spełnienia i sukcesu. Fioletowa gwiazda to symbol tajemnicy, duchowości i intuicji. Wybór tej gwiazdy wskazuje na osobę, która postrzega swoją przyszłość w kontekście głębszych poszukiwań, zarówno duchowych, jak i intelektualnych. Fioletowy kolor kojarzy się z transcendencją, z poszukiwaniem sensu wykraczającego poza materialny świat. Osoby, które wybierają tę gwiazdę, często kierują się intuicją i wewnętrznym głosem, który prowadzi ich ku wyższym celom i większemu zrozumieniu życia. Dla nich życie to nie tylko fizyczna egzystencja, ale podróż ku zrozumieniu siebie, swoich głębokich pragnień i związków z wszechświatem.
Wybierając fioletową gwiazdę, wyrażasz pragnienie zrozumienia wyższych prawd i zagłębiania się w tajemnice wszechświata. Twoja przyszłość to czas, w którym poszukiwania duchowe staną się centralnym punktem twojego życia. Może to oznaczać zwrócenie się ku filozofii, medytacji, duchowym naukom, które prowadzą cię do odkrywania prawdziwego sensu istnienia. Fioletowa gwiazda to również symbol intuicji. Masz w sobie zdolność dostrzegania rzeczy, które są niewidoczne na pierwszy rzut oka i zrozumienia tego, co kryje się poza powierzchnią. Twoja przyszłość będzie pełna tajemnic i duchowych poszukiwań. Będziesz dążyć do zrozumienia siebie na głębszym poziomie, szukając odpowiedzi na pytania, które dla innych mogą wydawać się zbyt trudne lub nieistotne. Ta gwiazda wskazuje na osobę, która nie tylko poszukuje wiedzy, ale także stara się doświadczyć duchowej transformacji. Twoje życie nie jest ograniczone do codziennych trosk i obowiązków. Ty szukasz czegoś większego, czegoś, co daje ci poczucie pełni i połączenia z wszechświatem. Wybór fioletowej gwiazdy może również oznaczać, że masz przed sobą podróż ku samopoznaniu, która może prowadzić do głębokich odkryć o sobie i swoim miejscu w świecie. Twoja intuicja i zdolność do odczytywania subtelnych sygnałów z otaczającego cię świata będą twoimi przewodnikami. Zamiast polegać jedynie na logicznych analizach, będziesz coraz bardziej ufać swojemu wewnętrznemu głosowi, który prowadzi cię w stronę większej mądrości. Wybierając tę gwiazdę, możesz również poczuć silną więź z duchowym wymiarem życia. Twoje poszukiwania nie będą ograniczały się jedynie do materialnego świata, ale będą dążyły do odkrywania prawd, które wykraczają poza fizyczną rzeczywistość. Fioletowa gwiazda to zaproszenie do zrozumienia siebie na głębszym poziomie i odkrywania nowych wymiarów swojej duchowości. Będziesz dążyć do zjednoczenia z 1900 wyższą świadomością i zrozumienia miejsca człowieka w kosmosie. Twoja droga życiowa, zdominowana przez wybór tej gwiazdy, to podróż ku duchowej wolności i wewnętrznej prawdzie. Twoja przyszłość będzie pełna transformacji, zarówno na poziomie psychicznym, jak i duchowym. Będziesz szukał głębszego sensu i zrozumienia, co prowadzić cię będzie do przełomowych odkryć, które otworzą przed tobą nowe wymiary życia. Twoje życie nie będzie przeciętne. Będzie pełne tajemnic, które tylko czekają na to, byś je odkrył. Wybór fioletowej gwiazdy to zaproszenie do życia pełnego duchowego poszukiwania, głębokiego zrozumienia i intuicyjnego odkrywania prawdy o sobie i świecie. Ta gwiazda prowadzi cię ku pełni, ku zjednoczeniu z wyższymi siłami i do odkrycia głębszego sensu, który czeka na ciebie w każdym momencie twojej podróży. Każda z tych gwiazd pokazuje, jak postrzegasz swoją przyszłość i jak kierujesz się w życiu. Wybór jednej z nich może być kluczem do zrozumienia tego, co cię czeka, nie tylko na poziomie zewnętrznych doświadczeń, ale także na poziomie wewnętrznej transformacji. Twoja gwiazda to odzwierciedlenie tego, czego szukasz w życiu, jak widzisz swoje cele, wyzwania i ścieżki, którymi chcesz podążać. Jeśli wybrałeś czerwoną gwiazdę, to twoja przyszłość jest pełna energii, pasji i nieustannej walki o to, co ważne. Jesteś gotów stawić czoła wyzwaniom z determinacją, a twoja siła wewnętrzna pomoże ci pokonać wszelkie przeszkody na twojej drodze. Zielona gwiazda wskazuje na okres rozwoju, wzrostu i obfitości, gdzie każda okazja jest szansą na naukę i sukces. Twoja przyszłość to czas, w którym będziesz odkrywać nowe możliwości, rozwijać swoje talenty i iść naprzód, tworząc życie pełne sukcesów. Jeśli twoja wybór padł na niebieską gwiazdę, to wiesz, że przyszłość, którą widzisz, jest pełna mądrości, spokoju i introspekcji. Twoje życie będzie prowadzić cię ku harmonii, równowadze i głębokiemu zrozumieniu siebie oraz świata wokół ciebie. Żółta gwiazda symbolizuje optymizm, kreatywność i nowe doświadczenia. Twoja przyszłość to przestrzeń do odkrywania nowych pasji, tworzenia i podążania za radością życia. Będziesz tworzyć swoją rzeczywistość, pełną nadziei i pozytywnej energii, którą będziesz przekładać na codzienne działania. A wybór fioletowej gwiazdy to zaproszenie do duchowego rozwoju, intuicyjnego odkrywania głębszych prawd i poszukiwań sensu wykraczających poza fizyczną rzeczywistość. Twoja przyszłość to czas pełen tajemnic, wewnętrznych przemian i odkryć, które pozwolą ci połączyć się z wyższymi siłami i zrozumieć prawdziwe znaczenie życia. Każda gwiazda, którą wybrałeś, jest wglądem w twoje wewnętrzne pragnienia i aspiracje. To, jak postrzegasz swoją przyszłość, jest wynikiem twoich wartości, przekonań i wewnętrznych przekonań. Niezależnie od tego, którą gwiazdę wybrałeś. Pamiętaj, że przyszłość nie jest czymś, co jest z góry zapisane. To ty tworzysz swoje życie, twoje wybory, twoje działania i twoja wewnętrzna siła będą kształtować każdy krok na twojej drodze.
Zatem, która gwiazda świeci dla ciebie najjaśniej? Jakie są twoje pragnienia? Jakie cele kierują twoim życiem? Zastanów się, co naprawdę pragniesz osiągnąć, bo to, jak postrzegasz swoją przyszłość, może zmienić sposób, w jaki ją tworzysz.